Siema, dziś jest taka akcja, że jestem na terenie Zachemu znowu. Postaram się poszukać nowych miejsc, ale póki co wpadłem zobaczyć do tego domku, co było nagranie jakiś czas temu. Tajemnicza chatka chyba się nazywało, czy coś. Wpadłem zobaczyć, czy jakieś zmiany tutaj nastąpiły. Zmian za dużo nie ma. Strasznie śmierdzi. Strasznie śmierdzi odchodami. Ale był tu, był tu to ktoś po mnie, bo, bo są zmiany ogólnie. Kartka z Sopotu. Może trochę pojeżdżę, może znajdę coś nowego. Zobaczymy. Tutaj to tak jak stało, chyba tak stoi. Chociaż do końca nie wiem. Papiery, pieczątki. I straszny smród. Co się zmieniło? To nie ma kratki. Była na wejściu kratka. Pewnie złomki buchnęli. Ale tutaj to wszystko tak jak leżało, tak leży. Kalendarz z dwa tysiące osiemnastego. Dobra. Się tu trochę pokręcę. Dzisiaj taki spontan ogólnie. Jak będzie coś fajnego, to się włączę. To do zaś. Jadąc tam od drogi, tam jest droga, moją uwagę przykuło coś takiego. Taka betonowa konstrukcja. Tutaj widać, że tory leciały. Może i nie tory, bo to jest betonowe. To nie są drewniane belki. No nie wiem. I tutaj, jak się w krzaki przejdzie, Są takie olbrzymie betonowe fundamenty, jakby bloki, by coś podtrzymywały. <clears throat> Coś podobnego jak by miało podtrzymywać tą suwnicę węglową. I tutaj też takie widać betonowe jakieś pozostałości. Osiadka zwinięta. Kto wie, czy nie przygotowana dla złomków. Tutaj jest jakiś budynek. Ale te filary są przepotężne. Konkretne. O! I przepotężna dziura. A, ale nie jest głęboko. Ale nawet wpaść nic przyjemnego. Tych filarów jest tutaj więcej. W tamtą stronę one jeszcze idą. Teren taki dostępny, jak widać. Krzaki. Tutaj znowu jakiś fundament betonowy. A to wygląda jak garaże. Wszystko puste. Butelki po browarach jedynie. I cegły. A tam kolejny budynek. Ale do niego to zaraz podejdę. Czy tak to wygląda? Jakie miało zastosowanie? Nie mam zielonego pojęcia. Będę przy jakichś kolejnych obiektach, to się włączę. Jest ten budynek. Idziemy obadać, co się tam dzieje. Czy, czy coś w ogóle się dzieje. No tak, idziemy obadać, jak tutaj w ogóle wejść nie można. Ja pikole, jaka jazda. Ogólnie jeden wielki burdel. Jeden wielki burdel, jeden wielki smród.
Tu się jarało. Ale jak czarno, o, tutaj też. Nie zwróciłem uwagi. Wszędzie czarno, wyjarane. A tutaj chyba sobie ktoś koczował. Materacyki rozłożone. No baja, baja, nie? A tu jak widać, jak się kopciło. No ale to musiało się dawno kopcić, bo już chyba zapach wywietrzał, bo w ogóle nie czuć zapachu spalenizny. Tutaj następny taki podest. To są te budynki, co byłem przed chwilą, co mówiłem, że takie jak garaże. A tutaj następny taki betonowy podest i są nawet schódki. A tam za krzakami jest ta suwnica węglowa. Ale ją to już pokazywałem, to chyba nie będę tam podjeżdżał. W sumie podjadę, bo nie jestem pewien, czy, czy pokazywałem, czy nie pokazywałem. Jestem obok, to podjadę i pokażę. I tak się prezentują te suwnice węglowe. Dosyć fest konstrukcja. Tutaj jest taki budynek. Tam nie chcę podchodzić, bo tam robotniki jakieś są, nie wiadomo, to jeszcze na dachu, jak widać, ale zwalają z niego trawę. Są dagowskie budynki, co właśnie widać, że są obrośnięte. I zwalają z niego trawę, bo wyczytałem wczoraj, że powstanie tutaj browar. Autentycznie będzie tutaj browar. Jeszcze zobaczę, może znajdę na szybkiego. Pierwsze piwo już we wrześniu będzie tutaj uwarzone. Browary. Browary bydgoskie pierwsze piwo uwarzą już we wrześniu. Wnętrza przyszłego browaru bydgoskiego pokazywał bydgoszczanin prezydent. Dobra, jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, pierwsze piwo wyprodukowane w bydgoskim browarze zostanie rozlane we wrześniu tego roku. Flagową markę browaru na sklepowych półkach zobaczymy jednak wcześniej. No, także taki pomysł na wykorzystanie właśnie takiego budyneczku.
Jeśli mi się uda, to <laughs> czy mi, że mi się uda? Uda mi się na pewno. Zrobię zdjęcie od drugiej strony i wstawię je. Dobra, lecę dalej, może coś jeszcze się fajnego zobaczy. Nara. Jakiś czas temu nagrywałem z tego miejsca materiał. To są te magazyny na materiały wybuchowe. I tam w trakcie nagrywania było widać taki jeden właśnie ten, no to można bunkier nazwać. Jeden ten właśnie bunkier taki całkowicie odkryty. Całkowicie był z ziemi obdarty. Tak jak widać, tylko wejście widać, jest cały za ten. A tamten, co był odkryty, taki z cegły, jeżeli uda mi się znaleźć zdjęcie, to je właśnie teraz wstawię. Ten odkryty jest tutaj i już jest przygotowywany do burzenia. A tam widać pozostałe są burzone. Czyli niedługo chyba te wszystkie tutaj magazyny zostaną wyburzone. Dobra, w międzyczasie pokażę jeszcze takie dziwne silosy w lesie i będę kończył. Jak tam dojadę, to wiadomo, się włączę. Nara. W drodze powrotnej już natknąłem się jeszcze na taki mały budyneczek i kolejny taki podest, jak były tam, co byłem niedawno. Tylko że to tutaj wygląda tak. <clears throat> To jest ten podest, ale co jest ciekawe, to to, że w tym budyneczku tutaj są jakieś podziemia. I to jest bardzo głęboko. No, jest bardzo głęboko. Tutaj widać była kiedyś drabinka, ale jest ciachnięta. Idą jakieś rury też. Ale jest bardzo głęboko. Ciekawe do czego, do czego to kiedyś służyło. Jadę jeszcze pokażę te silosy w lesie. Dosyć fajnie to wygląda. I będę kończył. Nara.
Zaraz pokażę już ostatni dzisiaj obiekt. Te silosy. Prezentuje to się tak. Jest pięć takich silosów. Tu jakieś pozostałości betonowe. Są te silosy. I one w środku są wyłożone płytką. Czyli jakiś kwas musiał tu być. Tam też są jakieś pozostałości w krzakach, ale tylko jakiś murek. Także tak to wygląda. Ciekawe, czemu to służyło. Jeszcze jedna sprawa. Idąc właśnie tutaj. Ktoś by tutaj po ciemku szedł, bez latarki, bez niczego na oślep. Chociaż tutaj to ja nie wiem, czego by mógł szukać ktoś bez latarki na oślep. Ale jest taka akcja. Tu już jest głębiej niż tam. Dobra, to na tyle. To do następnego. Pozdrawiam, nara.